Zobacz, jak wygląda rynek tradycyjny. W rynku tradycyjnym jest producent, który zarabia mało, i jest klient, konsument, który płaci za określoną usługę, za określony produkt, który kupuje. I teraz tak. Zobacz, co się dzieje na rynku tradycyjnym. Producent coś produkuje i on ma swoją marżę i my musimy na pewno zapłacić, tak? To jest część, my płacimy za to, co wyprodukuje producent. Ale czy to jest wszystko, za co my płacimy, co składa się na cenę danego produktu? Przecież jest jakiś transport po drodze. To kosztuje. Jest jakiś, proszę bardzo, jest jakiś, jakiś, jakaś hurtownia, podhurtownia i tak dalej. Przecież oni za darmo nie pracują. My też musimy za to zapłacić. Są sklepy stacjonarne, ludzie, prąd, to wszystko kosztuje. Wynajem tych, tych po, po, powierzchni. To kosztuje. I to, co najwięcej kosztuje, reklama. My za to wszystko też zapłacimy. I teraz zobaczcie. Producent jest niezadowolony, bo zarabia mało. Klient jest niezadowolony, bo musi zapłacić za wszystko to, co jest pośrednictwem, to, co jest pośrodku tutaj w tym, w tej sytuacji tradycyjnego biznesu. A gdyby można było skorzystać na tym, że jest producent, któremu nie podoba się taka sytuacja, że mało zarabia, i on mówi: zaloguj się do mnie bezpośrednio. To jest nam niepotrzebne, bo mamy internet. Zaloguj się do mnie do platformy zakupowej, kupuj ode mnie. Będziesz klientem, ale jak chciałbyś zarabiać, tu jest morze pieniędzy, które uwolnimy. To jest morze pieniędzy, reklama, pośrednictwo. To jest nam w ogóle niepotrzebne dzisiaj. Podziel się tą informacją, że możesz kupować bezpośrednio u mnie, a ja za twoje polecenie podzielę się z tobą pieniędzmi. pieniędzmi. Budujemy razem wspólny rynek.
Nie ma tutaj żadnej sprzedaży. Są inni uczestnicy, którzy też będą kupować na tej samej platformie z Twojego polecenia. Ty powiesz innym, a oni będą kupowali w tym samym miejscu. I oni też mogą budować swoją własną stronę. Natomiast wszystko w ramach jednego wspólnego rynku. Producent jest zadowolony, bo zarabia więcej i my jesteśmy zadowoleni, bardzo zadowoleni, bo z konsumenta, który wydaje dużo pieniędzy, zamieniamy się w prosumenta. Prosument to jest taki i trochę konsument, i trochę producent. Nadeszła era prosumenta. To nasz czas.
Buduj ze mną Twoją franczyzę. Bez inwestycji, bez kosztów stałych, bez ryzyka finansowego, na własność i bez konieczności rezygnacji z pracy. Chciałbyś mieć czas i pieniądze? Zostań prosumentem.